Justyna Żyła znalazła się według medialnych doniesień w bardzo trudnej sytuacji. Celebrytka miała otrzymać od byłego męża sądowe pismo. Jednak ostatecznie para doszła ponoć do porozumienia. Według osoby z ich otoczenia ponownie się do siebie zbliżyli. A ich kontakt nieco się ocieplił. Justyna Żyła stała się postacią niezwykle medialną i rozpoznawalną, gdy poinformowała za pośrednictwem jednego z portali społecznościowych o rozstaniu z mężem. Doskonale znanym opinii publicznej dzięki udanej sportowej karierze. Do celebrytki szybko spłynęło wiele zawodowych propozycji, z których chętnie korzystała. Poprowadziła program telewizyjny, założyła bloga kulinarnego na platformie YouTube.
Wystąpiła w odważnej sesji dla magazynu Playboy oraz zgodziła się na udział w Tańcu z Gwiazdami. Justyna Żyła jednak doszła do porozumienia z byłym mężem. Chociaż Żyle oraz jej byłemu już mężowi udało się szybko dojść do porozumienia w sprawie podziału majątku oraz kontaktu z dziećmi. Celebrytka miała niespodziewane otrzymać oficjalne pismo wzywające ją do zaprzestania publicznego komentowania życia prywatnego, a także zabierania pociech na plan tanecznego show Polsatu. Jak twierdzili reporterzy Pomponika, skoczek otrzymywał ponoć coraz mniej propozycji reklamowych, na co swój wpływ miała ponoć postawa blogerki. Dziennikarze Wirtualnej Polski stanowczo zdementowali jednak podobne plotki. Osoba z otoczenia byłych małżonków miała bowiem w Rozmowie z medium zaprzeczyć, aby Piotr Żyła wystosował podobne pismo oraz żądał czegokolwiek od byłej partnerki. Byli małżonkowie znów się do siebie zbliżyli. Mają dobre relacje, coraz lepsze. Już rok temu pojawił się taki news, że Piotr wysłał pismo, a to nie była prawda. Usłyszeli redaktorzy WP od znajomego Justyny Żyły. Jak się więc okazało, między byłymi małżonkami zapanowała ostatecznie długo wyczekiwana zgoda. Para ponownie się do siebie zbliżyła, co bez wątpienia przyniesie obojgu ulgę oraz dużo spokoju. Poza tym dobre relacje Żyłów pozytywnie wpłyną na ich dzieci, które miały bardzo przeżyć medialne rozstanie rodziców.
Po którym pozostały pod opieką matki. Ojciec ma je jednak regularnie odwiedzać oraz dbać o nie bez względu na kształt relacji z byłą małżonką.